Cześć kochani, witajcie bardzo serdecznie. Zapraszam Was na czytanie, bardzo krótkie, bardziej takie może przesłanie na nadchodzący dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Zobaczymy sobie, jaki będzie dla nas ten rok, co nas w nim czeka. I chciałam Wam jeszcze raz bardzo podziękować za to, że jesteście, za to, że tworzycie ze mną pewną społeczność i dziękuję Wam za tak dużo pięknych, cudownych słów. I ja również chcę Wam powiedzieć, że jesteście cudowni i wspaniali i życzę Wam w dwa tysiące dwudziestym drugim roku dużo, dużo siły i szczęścia, bo życie mamy jedno i trzeba je przeżyć, słuchajcie, jak najlepiej. Nieważne, nieważne po prostu jak, ale żeby ono było szczęśliwe dla nas. Także kochani moi, um, zastanówcie się, bo to jest krótkie dzisiaj czytanie. Macie tutaj e, złoty tarot do wyboru, tak? Wybiera Wasza intuicja, e, lub też Druid Craft Tarot. Ok. Zobaczmy, który z Wami bardziej rezonuje. Złoty Tarot, opcja numer jeden, Druid Craft Tarot, opcja numer dwa. Intuicja wybiera. Ja rozpoczynam od jedynki. No dobrze, moi drodzy, zobaczymy sobie, co spotka Was w roku dwa tysiące dwudziestym drugim. Jaki to będzie dla Was rok? Pamiętajcie proszę, że to jest też czytanie ogólne, także um, jeżeli jesteście zainteresowani szczegółami, to zapraszam e, na czytania prywatne, indywidualne, ale zobaczymy ogólny przekaz, ogólną energię. Dobrze, co wydarzy się w tym roku? Karta transformacji. Jest to karta y, śmierci, mówiąca nie o dosłownej śmierci, tylko o metaforycznej śmierci. O tym, że w dwa tysiące dwudziestym drugim roku będziecie naprawdę bardzo dużo rzeczy zakończać. Dużo rzeczy będzie się zmieniać w Waszym życiu. I jest to ingerencja Boża. To znaczy, jeżeli Wy z czymś właśnie długi czas nie mogliście się sami zmierzyć, brakowało Wam być może siły, może odwagi, być może okoliczności też nie były sprzyjające, by z pewnymi sprawami na przykład rozprawić się w jakiś sposób, to właśnie ten rok dwa tysiące dwudziesty drugi będzie doskonałym czasem, by mm, podsumować pewne rzeczy, by nie przenosić kolejnych spraw do następnego, to znaczy inaczej, by nie przenosić starych spraw do kolejnego cyklu. Karta transformacji, słuchajcie, ona mm, mówi o tym, że naprawdę dużo będzie się zmieniało. Od Waszych upodobań, przekonań, myśli, osób, relacji, pracy. Tutaj mamy przemiany praktycznie na każdym poziomie Waszego życia. I one czasami są trudne, natomiast są konieczne, absolutnie są konieczne i w ostatecznym rezultacie bardzo, bardzo pozytywne. Zobaczmy, co jeszcze tutaj wydarzy się dla Was w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Pewne rzeczy, które już tak jakby nie mają energii, będą odchodziły lub będzie Wam pokazywane, że coś po prostu nie jest dla Was, coś już nie działa. I warto by było też uważnie temu się przyjrzeć, tak? Bo tutaj boskie siły wchodzą i będą Ci wyraźnie pokazywać, co jest dla Ciebie, a co nie. Dobrze, co jeszcze wydarzy się w dwa tysiące dwudziestym drugim roku? No ale zobaczcie, macie pokazane zakończenia, prawda? Ta postać y, dostaje też skrzydeł. Nie wiem, czy Wy dobrze widzicie. E, natomiast ta postać przeobraża się w motyla. Ona się uwalnia z czegoś. E, I kolejna karta to jest paź kielichów, czyli jest nowa miłość, nowy początek, nowa praca, nowa pasja. Tu jest w ogóle, tak, taki zachwyt nad życiem, apetyt na życie. Tu jest też energia łagodności, miłych gestów, em, w ogóle takiego życia z wielką radością. Tutaj wkracza energia lekkości, lekkości, kreatywności, twórczości, fantazji, nowe pomysły, nowe projekty. Czyli dla Was jest przekaz taki, jedno się kończy, kolejne się zaczyna. I rada też płynie tutaj taka dla Was, by ustąpić miejsca czemuś nowemu. Zwłaszcza jeżeli widzicie, że coś jest w Waszym życiu negatywne. Więc w momencie odejścia od tego, co negatywne, tworzy się przestrzeń dla tego, co pozytywne i tutaj od razu wchodzi paź kielichowy, tak? Czyli naprawdę piękna, łagodna, fajna energia. Zobaczmy, co jeszcze przyniesie Wam rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Co jeszcze przyniesie Wam rok dwa tysiące dwudziesty drugi? Osiem kielichów, czyli e, ewidentnie, tak?
Czas, w którym Wy będziecie podążać w stronę własnej przestrzeni. Aż teraz nawet fajerwerki może słyszycie razem ze mną. Tak, to jest eureka, tak? Że tak właśnie będzie potwierdzenie tak jakby ze wszechświata. Okej, słuchajcie, osiem kielichów, czyli oddalamy się emocjonalnie od czegoś, od kogoś. Idziemy mm, własną drogą, poszukujemy własnych drogowskazów, szukamy własnego szczęścia, szukamy własnej przestrzeni, szukamy własnej drogi. Tutaj jest też piękny symbol delfina, który właśnie mówi o szczęściu, o tym, że my kierujemy się w stronę szczęścia. Odchodzimy od tego, w co bardzo mocno zaangażowaliśmy się, ponieważ zostawiamy ze sobą osiem kielichów. To jest energia mm, mówiąca o tym, że w coś byliście bardzo mocno prawdopodobnie zaangażowani, dużo w coś zainwestowaliście czasu, siły, ale na dłuższą metę nie przyniosło to oczekiwanych mm, rezultatów. Stąd też rok dwa tysiące dwudziesty drugi będzie oddalać Was po prostu od tego, co trudne, co negatywne, co toksyczne. I z przesłań anielskich, moi drodzy, jakie jest przesłanie dla Was na rok dwa tysiące dwudziesty drugi? Tak, jest tutaj powiedziane, że mm, zanim dokonasz jakiegoś wyboru, mm, potrzebujesz dobrze zgłębić daną sprawę, zasięgnąć poradę eksperta, ponieważ w dwa tysiące dwudziestym drugim roku możesz być zdezorientowany, ale to też może wynikać z tego, że nie do końca e, słuchasz siebie i swojej intuicji, tak? Zobaczmy, co jeszcze tutaj, jakie przesłanie dla Ciebie na rok dwa tysiące dwudziesty drugi. A to ciekawe. Przynoszę Ci wiadomość od ukochanej, zmarłej osoby. Jestem szczęśliwy i spokojny. Bardzo Cię kocham. Proszę, nie martw się o mnie. Czyli macie tutaj też powiedziane, że mm, jest opieka z góry. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku nie jesteście sami, pomimo tego, że mogą się zdarzać momenty poczucia samotności, natomiast yy, i tak widzę Was jako osoby, które mm, wybiorą własne szczęście.
I być może w to Wasze szczęście będą zaangażowane także dzieci. Że wybierając własne szczęście, one również będą szczęśliwe. Tak to tutaj mi się pokazuje. Dobrze, kochani moi, ja Wam bardzo dziękuję. Zapraszam Was do y, czytań. Zapraszam Was do kontaktu ze mną, jeżeli chcecie. Też, jak wiecie, jestem coachem, więc prowadzę również tylko sesje coachingowe, jeżeli macie taką potrzebę. Także zapraszam, a teraz przechodzę do e, obiektu numer dwa, czyli do Druid Craft Tarot. I zobaczmy, co przyniesie Wam rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Co przyniesie Wam rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Jaki to będzie dla Was czas? dwa tysiące dwudziesty drugi jest taki. Karta Księżyca. No więc, um, rok bardzo mistyczny, pełen odczuć, przeczuć, intuicji. Zwracajcie uwagę na swoje sny. One mogą Wam dużo podpowiadać w tym roku, naprawdę. Ta karta mówi o tym, że często mamy przekazy, tak, właśnie mm, od wszechświata w postaci snów, w postaci powtarzających się myśli, y, odczuć i warto na to tutaj mieć uwagę. Y, Karta Księżyca też mówi o jakiejś tęsknocie, że w dwa tysiące dwudziestym drugim roku będziemy za czymś bardzo tęsknić. Mam takie poczucie, że może tutaj chodzić o miłość, o tęsknotę za miłością, za spełnieniem w tym zakresie. Tak poczułam, tak? Karta Księżyca może też wskazywać na to, że właśnie w ostatnim czasie brakowało Wam tego spełnienia w miłości. Być może brakowało Wam też tego spełnienia w życiu. Może otaczaliście się jakąś taką energią, gdzie było dużo niejasności, dużo kłamstw, dużo manipulacji. E, powiedziałabym, że to jest bardziej taka energia, która mogła być z zewnątrz, gdzie mm, tak jakby ktoś czy, czy, czy sytuacja była mm, taka, że trudno Wam było coś dostrzec. Tak? Jakby ktoś lub coś blokowało Wam możliwość spojrzenia realnie na pewną y, sytuację, y, trudność w takim obiektywnym spojrzeniu, tak? Jak sprawy mają się naprawdę. Y, ale ja mam takie poczucie, że Wy właśnie będziecie się przebudzać, że Wy będziecie wychodzić z jakiejś niejasności, Jeszcze nieśmiało w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, ale jest to wynurzenie się. Tak? Tutaj też ta karta pokazuje, że mm, to zwierzątko, ten rak tutaj, on się wyłania z wody, on wychodzi. Jeszcze jest za kamieniem, jeszcze jest niepewne, ale on już idzie. Idzie do przodu, idzie na brzeg, wchodzi na tą drogę, wchodzi na tą właściwą drogę w końcu. Więc ja mam poczucie, że Wy będziecie wkraczać na właściwą ścieżkę. I tak jak mówię, intuicja, przekazy senne będą bardzo, bardzo ważne, ale też jest właśnie ten motyw tęsknoty za miłością prawdopodobnie lub za partnerem. Ale tutaj właśnie chodzi o to, że pojawia się taki właśnie głód miłości, tak? Taka potrzeba kochania, bycia kochanym. Zobaczmy, co dalej. Zobaczmy, co dalej tutaj jeszcze dla Was jest. Pięknie, słuchajcie, to jest ważna informacja. Mhm. Karta Gwiazdy mówi o tym, że następuje w tym roku Wasze odrodzenie, Wasze wyjście z iluzji, wejście w energię odradzania się, oczyszczania, dążenie do spełniania marzeń, tak? Karta Gwiazda to mówi. Ona też mówi o tym, że macie w tym roku ochronę sił wyższych. Zobaczmy, co jeszcze tutaj chciałoby być powiedziane dla Was, moi drodzy, na rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Jaki to będzie dla Was rok? Dziewiątka kielichów. Rok spełnionych marzeń. Rok obfitości materialnej, emocjonalnej. Bardzo często ym, jesteśmy tutaj albo w związkach takich, gdzie jesteśmy bardzo niezależni emocjonalnie i są to związki takie bardzo, powiedziałabym, swobodne, lub też um, jesteśmy bardzo szczęśliwymi singlami, ale to jest bycie singlem z wyboru. To nie jest um, jakiś dramat tutaj, poczucie porzucenia. Nie. Myślę, że jest tutaj ta tęsknota za miłością, ale jest też nauka szacunku do siebie, miłość własna, która tutaj się odradza i pokazuje. I mam takie poczucie, że ten rok może być takim czasem na odbudowę poczucia własnej wartości i stabilności. Dlatego też tutaj pokazujecie się bardziej jako osoby szczęśliwe, ale w pojedynkę, które będą pewne tematy przewartościowywać.
przewartościowywać, zwłaszcza w zakresie właśnie tej miłości. Bo najpierw tutaj będziecie chcieli budować solidnie siebie, nim będziecie mm, wchodzić w jakieś partnerstwa. Ale to jest karta, słuchajcie, szczęścia, to jest karta spełnienia, to jest karta obfitości, e, suto zastawionego stołu. Mm, bardzo powiedziałabym też takiej dużej dumy, tak, z siebie, z tego, co już zdążyłam, zdążyłem zrobić, osiągnąć. Um, tak, tutaj zdecydowanie ta postać jest z siebie dumna. Jest bardzo szczęśliwa z wyborów, które dokonała. Tak, to na pewno tutaj. Um, Uda Wam się też w moim poczuciu dokonać jakiegoś bardzo ważnego wyboru, który przyczyni się do Waszego rozwoju, do Waszego uwolnienia i do Waszego spełnienia. Tak, to na pewno. Zobaczmy, co dalej. Co jeszcze przyniesie Wam ten rok, moi drodzy? Co jeszcze przyniesie Wam rok dwa tysiące dwudziesty drugi? Przyniesie Wam cesarza. Myślę sobie, że mm, jak ja to czuję? Ja to czuję bardziej na zasadzie energii dobrobytu. Ym, budowania domu na solidnych fundamentach. Budowania życia na solidnych fundamentach. My tutaj już nie wpuszczamy byle kogo do życia. Bardzo dbamy o nasze dobre samopoczucie, zwłaszcza w związkach, i dbamy o to, by nasze życie było stabilne, by było pewne, by było też w pewien sposób przewidywalne. Bo y, może być tak, słuchajcie, może być tak, że wokół Was gdzieś, tak, y, pojawi się jakaś osoba i tutaj najbardziej czuję przekaz dla pań, akurat to, co teraz mówię, która będzie wnosiła w Wasze życie trochę niejasności, y, jakiejś niepewności. I na to tutaj warto by było bardzo uważać, tak? Bo mężczyzna, który może być przy Was w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, nie do końca mm, może Wam jakby mówić wszystko. Jeżeli teraz słuchają mnie panowie i słuchają tego panowie, tak, <laughs> słuchają mnie panowie, tak, przepraszam za przejęzyczenie, to już ta godzina. Jeżeli słuchają mnie panowie, to ja bym powiedziała, że panowie tutaj wchodzą w bardzo fajną energię. W energię mm, Taką dojrzałą, stabilną, um, zorganizowaną, um, uporządkowującą też pewne sprawy. To jest bardzo fajna męskość, tak? Tutaj pokazana i zaznaczona. Tutaj też często jesteśmy zadowoleni z siebie, jesteśmy dumni z siebie. Mamy własną działalność albo też bardzo dobre dochody, jesteśmy w dobrym, w dobrym miejscu, w dobrej firmie, spełniamy się zawodowo, czyli um, generalnie i tak Wy macie wszyscy tutaj pokazane spełnienie. Spełnienie, dobre dochody, bardzo dobre dochody, tak? Tutaj jest dobra sytuacja finansowa, z tym, że są pewne niejasności jeszcze w tym roku, w ogóle w Waszym życiu, ale ja mam poczucie, że Wy będziecie je rozwiewać. I dążcie do tego. Dążcie, kochani, do tego, by ten rok przynosił Wam jasność i klarowność, tak? Dążcie do tego. Nie dajcie sobie zamydlić oczu. Starajcie się widzieć to, co jest naprawdę, tak? Nie to, co byście chcieli widzieć. Więc zobaczmy jeszcze tutaj, o co chodzi z energią mm, cesarza. Kim jest ten mężczyzna? Mm, królowa mieczy. Okej. Mm. Może być tak, może być tak, że tutaj rzeczywiście mm, będziecie pewne rzeczy po prostu wyjaśniać. Zwłaszcza jeżeli, um, jeżeli macie jakieś niejasne sprawy z jakimś mężczyzną. Bez względu na to, czy jesteście kobietami, czy panami, tak? Kim jest cesarz? Jest osobą, tak? Z którą będziecie dużo rzeczy wyjaśniać. Pewne rzeczy uporządkowywać, przeorganizowywać. Tu jest budowanie nowego porządku, wiecie? Dla Was. Mhm. Królowa Mieczy, ona już nie jest osobą e, łatwowierną. Ona mm, tutaj odwraca się od iluzji. Um, ona patrzy bardzo realnie na rzeczywistość, tak? Ona nie daje sobie zamydlić oczu, więc mm, przekaz dla wszystkich jest taki, że mm, Wy po prostu naprawdę będziecie się tutaj od czegoś lub od kogoś odcinać na własne życzenie i wyjdziecie na tym dobrze. Zdecydowanie tak, lub ogólnie uporządkowywać różne swoje sprawy tak, by poczuć szczęście, spełnienie. Z przekazów anielskich zobaczmy, co na ten rok dla Was. Hmm, podobna wiadomość jak w grupie numer jeden. Przynoszę Ci wiadomość od ukochanej zmarłej osoby. Jestem szczęśliwy i spokojny. Bardzo Cię kocham. Proszę, nie martw się o mnie. I drugie przesłanie dla Was na ten rok.
Przed podjęciem decyzji zadaj sobie pytanie, które rozwiązanie bardziej zbliża mnie do boskiego przeznaczenia i co mnie od mojego boskiego przeznaczenia oddala. Oraz jeszcze jedno przesłanie, moi drodzy. Nadszedł czas, by zdobywać wiedzę, uczyć się i zbierać informacje. Ciesz się z bycia uczniem, ponieważ wykorzystasz swoją wiedzę w przyszłych działaniach. Także, moi drodzy, to wszystko na dzisiaj. Bardzo Wam dziękuję. Oczywiście było to przesłanie ogólne na ten rok. Zapraszam Was do kontaktu, jeżeli jesteście zainteresowani i bardzo, bardzo Wam dziękuję za to, że jesteście. Także to wszystko na dzisiaj, moi drodzy. Dziękuję i do zobaczenia. Pa, pa!